Okej, sąsiad. Yy, to co robimy w końcu?
No Jezu, wstamy nasze itemki i uciekamy.
No to... Ale to, to te. Te, to ja będę musiał Ursusem jechać, a ty z, y, tym. A ty pięćdziesiątką piątką, tak?
Nie no, musimy jak y, najcichszy ciągnik jaki ma.
No to na, na pewno nie, na pewno nie sześćdziesiątka.
Zetor.
No ale do Zetora podepniesz ten? Dwa T?
Do pięćdziesiątki piątki też.
No właśnie, a ja, a ja do Ursusa będę mógł dwa.
No to weź, to weź.
No to... To poczekaj, to chodź.
To weź swojego szesnaście czternaście. Ja biorę mojego Zetorka.
A, Zetorka bierzesz?
No bo on jest cichszy.
To, to ty już nie wyjeżdżaj. A ja...
A i ten mówiłem ci czy nie, bo ten korpus zawiozłem tym, nanitką do tego, do malowania.
Okej. Sąsiad, wie, wiem gdzie, wiem gdzie jest ich ten, baza.
No ja też wiem.
Właśnie jak ostatnio przejeżdżałem maluchem, to zobaczyłem. I mam tam w ogóle M T Z-a. Moż, można im go ukraść.
Nie, spalimy go.
O.
Ej, dawaj do Poloneza, najpierw to musimy tam objechać i zobaczyć, czy nie mają żadnych zabezpieczeń.
Nie mają, jak patrzyłem, to tylko bra-, ten, brama jest.
Skąd wiesz?
Ale ją się z kopa weźmie.
Ja jadę Polonezem obczaić. Jak coś, dojeżdżamy tam bez świateł, żeby nie widzieć.
Ja to świateł nie używam, panie. Akumulator to jest tylko po to, żeby zapalał. Na światła, żeby, żeby na światła to mnie nie stać. Sąsiad, w ogóle sobie będę zmieniał ciągnik. Tego Ursusa. No. szesnaście czternaście. To już tam pod nich podjadę, po ten.
Teraz już w ogóle samochody nie jeżdżą, bo jest wieczór.
No. To chociaż tyle, że teraz wszyscy śpią, śpią. Pewnie, pewnie oni też teraz w chałupie nawet na obchody nie, nie jeżdżą. Okej, przez pola przejadę. To moje, to sobie mogę przejechać.
Tylko czekaj, ten. Poltka jadę przemalować. Na czarno.
Okej, widziałem cię tam.
Sąsiad, jak tam sytuacja?
Dobrze.
Ja, ja chowam w krzakach Ursusa. Gaszę silnik. Okej, idę tam do nich na ten. Na obserwację. Ej, sąsiad! Walkie-talkie działa?
Czekaj sobie. Bo robię jedną rzecz.
Sąsiad, tam się, tam się jedno światełko pali. Czekaj. Otwarłem. Sąsiad! Oni tu cegły mają.
Czy ty jesteś sąsiad?
Ty jesteś, ty jedziesz?
Tak.
Chodź, zajeżdżaj tam. Patrz. Cement mają. I tu cegły.
No.
Ale tu światło świeci. To jak my to zrobimy? A, a wziąłeś ten olej?
Dobra.
Wziąłeś ten smar?
Co?
Wziąłeś smar?
Jaki smak?
Smar!
Co?
Żeby, żeby bramę naoliwić, żeby nie skrzypiała, bo u nich to skrzypi. Byłem...
Czekaj, najpierw to muszę jechać do Zadorka.
By... To poczekaj, ja tam sprawdzę. Kuźwa tu.
Ja naokoło jeszcze pojadę sprawdzić zapalone, czy nie mają żadnych kamer.
Kamer! Jakiś nie stać na utrzymanie działki. To dopiero na kamery.
Ta, nie stać.
Ta, stać! Bo gówno by ziemniaki kradli. Ja widzę dwa auta. Twój spryskiwacz. Sąsiad, ciszej, kuźwa, wyłącz ten silnik, baranie. Widzę nasze te pługi.
Dobra.
I sąsiad, wyjeżdżamy stąd. Hop.
Czekaj, jadę po Zadorka.
No to smar od razu weź.
Dobra. Przypominam, że jak wjedziemy tam, to już nie ma odwrotu, na pełnej kurwę spierdalam.
No, trzeba jeszcze im podpalić tą budę.
A, no to ty ty zecika to im podpali.
To od razu trzeba benzynę rozlać. Ty tam masz ten drugi... Ty, ty jeszcze weź kanister.
Wiem, bez myka. Wiem, bez myka.
Ka kanister weź, co nie? Jak, jak wejdziemy, to go odkręcisz i jak, będzie, jak będziemy jechać, to, to go ten. Jak będziemy wyjeżdżać, to go podpalisz i od razu się cała ścieżka zawali. Sąsiad, szybciej, bo czasu nie ma. No zaraz ranek nastanie.
Już jadę.
Dobra, pojadę przez swoje pole.
No widzę cię, sąsiad. Szybko, rura.
Próbuję.
Trzeba podpalić śmieciów. Jak zdechną, to nie będą nam przeszkadzać.
Ale on tu... Dobra.
A tego M T Z-cika to mi szkoda. Lampy dał, nie było. Ej, wziął, wziąłeś ten smart? Stój tam. Kurwa, stój, baranie jeden! Stój! Dawaj ten smart. Poczekaj, szybko idę ten. Okej, od... Poczekaj, otwieramy. Nie skrzypią. Poczekaj chwilę, nie wjeżdżaj jeszcze. To ty od razu, to, to ty od razu atakuj ten. Yy, mój, yy, jak to się nazywa? Okej, ja pierwszy wjeżdżam.
No jedź szybciej!
No błoto tu jest. Przejeżdżaj.
Skiwa, która.
A, spryskiwa. To mówiłem ci ja.
Ty, wy, ty wyjeżdżaj, ja M T Z jadę spać.
Poczekaj. Tu jeszcze ten. Trzeba jeden punkt wziąć.
Nie, to są głośne.
Okej, sąsiad, lecimy.
Czekaj na mnie. Wywieź to ja ten. Ja jeszcze muszę tego M T Z podpalić.
Ty, poczekaj, ja ci zetorkiem wyjadę. Żeby ci się tam nie spali. O Jezus! Sąsiad, ja ci tu już zetorkiem wyjeżdżam.
No już.
Ty, światła się już zaczynają. Pal to wszystko. Wsiadaj, sąsiad.
No ja.
Jedziemy.
A brama?
No wsiadaj do mojego. Wsiadaj do mojego, sąsiad.
Nie mogę być.
Do mojego wsiadaj. I rura, jedziemy. Ale sąsiad akcja. Aż popuściłem z wrażenia.
Ja też.
To od razu jedź do mnie na ten. Yy, pali się ta?
No jara, chłop.
Jedź od razu na moją.
Nie wiem,
Pewnie do południa się jutro będzie palić. Jedź pierwszy. Ta, ta przednia to jest twoja. Ta ty nie jest moja. Jakby co.
wiem, wiem.
Światła sąsiad gaś. A spryskiwacz gdzie dasz?
Stój! Gaś! Teraz w nagrodę idź zrobić popcorn do mnie do domu.
No okej, idę.
Albo ja pójdę, ty zapalaj poloneza.
No to zapaliłem.
No już. Dawaj się.
No.
Nagrodę jedziemy popatrzeć, jak się te ciągnie.
A dom też tam podjarałeś?
Nie, do mnie.
Czemu nie podpaliłeś domu, co?
Chyba, że się zajął ogniem.
No mogłeś jeszcze dom podpalić, to by się śmiecie spaliły. Bo nawet nie usłyszały ciągników. Spały jak zawzię... Spa... Spały ten. Spali jak nie wiem. Tam ich chyba z ośmiu było w tym domu. I żaden się nie obudził. Wiesz, ja tam z, ni- ja tam z nimi kiedyś siedziałem, oni zawsze zatyczki na uszach mają, gdy, gdy idą spać. Jara się to?
No.
Ło! Ale pięknie. Nasza robota.
O, dawaj.
Nic się więcej nie zajęło? Ło, no i po tym. Poczekaj, sąsiad, żeby cię nie oparzyło.
Dawaj.
O Jezus, sąsiad! Bo to chwila, moment i się cały ten rozprzestrzenił. Tam krzyki słychać. Kuźwa! Sąsiad, cały dom! Widzisz, nasza robota jest piękna. Dobrze, że Poloneza przeparkowaliśmy.
No.
Kuźwa, całe w ogniu jest. Okej, sąsiad, jedziemy stąd.
Jeszcze od przodu zobaczymy, jak to wygląda.
Aż się wody z wrażenia muszę napić. Łez. Jak myślisz, sąsiad, do jutra rana to zgaszą? Bo ja wątpię.
No nie wiem.
No chyba, że się ten... To iść ten... No przecież będą, będzie tu ktoś na stówę przejeżdżał, to zadzwoni po straż pożarną.
Jak to przecież z kilometra sąsiad widać.
Ale zajebista akcja, no to chłopie, podnieciłem się.
No. Ja to się, ja to się aż zesrałem z wrażenia.
Zobaczymy, zobaczymy, czy od ciebie będzie to widać.
No pewnie tak.
Jak tak, to straż pożarna, jak tak, to straż pożarna już jest od dawna wezwana. No wysiadł.
Czekaj, sprawdzę.
Nie ma sąsiada.
Łe.
Widok!
No widać i to jeszcze jak. Sąsiad, bo to się tam jara jak nie wiem.
Ty się módl, żeby oni zdechli.
No. Bo, bo ja...
Bo wtedy to tak będą się jarały naszej gospy.
To wtedy to, wtedy to, to pół tego, pół dolnośląskiej wsi pójdzie z dymem.
No w sumie tak. Aż dojdzie do pielgrzymki.
No.
Dobra, ja do mnie jadę i zobaczę, czy też nie.
Sąsiad, ty, ty, ty to tam masz, ty to tam masz jeszcze gorzej, bo u mnie, bo u mnie obok kościół jest, to mi nie podpalą gos, gospodarki.
Skąd wiesz?
Bo by się kościół zajął.
Bo mając cyganów to wszystko jest możliwe.
Kościół by się zajął. O, płot też zdemontowałeś?
Mając cyganów, mając cyganów to wszystko jest możliwe.
Płot też zdemontowałeś?
Ło! Co? Płot tutaj, tylko tutaj.
Wow.
Jak widać. No przecież to już jest na stówę wezwane.
Okej, poczekaj, teraz trzeba, teraz trzeba ten. No, wjeżdżaj tym zetorkiem. Ja nie wiem, czy sobie nie kupię też takiego, ten, Ursusa w tym samym kolorze. Ale jeszcze nie wiem, muszę zobaczyć. Bo tam wypłata za niedługo przyjdzie. Dofinansowanie dla rolników załatwi sąsiad, to chociaż tyle.
No. pięćset plus.
No. Dla, dla rolników czternastki, piętnastki. Jeszcze trzydzieści tysięcy na głowę.
Tutaj.
Za jedną maszynę rolniczą. To ja tam mam z, y, dwie, to dostaję sześćdziesiąt koła. Czekaj. Puścić muszę. No, odpinaj. O. No to ja się kimnę u ciebie, sąsiad.
Dobra.
To chodź, od razu obejrzymy wi-
Zbiera się tam dalej.
Albo sąsiad, chodź. Słyszysz?
No gdzie co?
Sąsiad, chodź. Wejdź do Poloneza. Wejdź do Poloneza.
No.
No, włącz radio na wiadomości.
No już.
Z ostatniej chwili dom w Dolnośląskiej Wsi został podpalony. Dwie osoby w ciężkim stanie. Jest możliwe, że nie przeżyją. O, w dupę, sąsiad.
O kurwa.
I jeszcze sześć. W stanie trochę lepszym, ale tak i tak. Są marne szanse, że przeżyją. Cała ich gospodarka runęła. Wszystko jest ruiną. Ło, sąsiad.
Ale nie, już chyba straż jest, bo widzę, że gaśnie to.
Gaśnie? Pokaż, sąsiad. Ty, zgasło chyba. No. Nie! A, jeszcze trochę. Jeszcze trochę jest, sąsiad. Ale już...
Żeby było jak najdłużej.
Nie, to już tam dym tylko leci. Płomieni już nie ma. Okej, chodź. Jutro rano się dowiemy, czy przeżyli, czy nie.
No.
No. No. I co tam, sąsiad?
Jara się jeszcze.
Jara się? Czekaj, bo ja nie widzę. Nie, jak się jara? Już nie. Sąsiad, co ty pierdzielisz? A, no, faktyko. Okej, walić to. Idziemy wiadomości w Polonezie słuchać.
Dupa to będzie, jak będą szukali sprawców.
Jeden z nich coś tam gotował, to można ten. Jak tam, jak tam dobrze widziałem, to tam kuchenka też była odpalona. W tak... W, w innym...
Dobra, chodź do Polski.
No. Okej, radio wiadomości.
No i no i dupa.
Co?
No i dupa. Zgasła.
U mnie chodzi.
Chodzi o te. Chodzi o pola.
A, no. Już się skończyły. Nie wiemy.
No dobra, chodź, radyjko.
O. No, co tam?
No dobra, dobra.
Z ostatniej chwili. Spra- sprawcy nadal nie odnalezieni. I sześciu, sześciu rannych zosta- zostało martwych. I dwóch walczy te- teraz o życie w szpitalu. O Jezus. Ych.
Dobra, się, żeby z tej.
Znaczy wiesz.
Jak, jak wyjdą cali z tego, to już będziemy mogli, to już będziemy mogli się przeprowadzać, to już będziemy mogli te maszynki brać. Już będziemy się mogli przeprowadzać.
Okej, sąsiad. Trzeba żyć chwilą.
Echo. Siadaj do mnie. To od razu jedziemy. Siadłeś? O, siadłeś.
No.
Kuźwa, sąsiad. Czekaj, to się opuściło? Czy nie? Co mnie tak? Jezu, sąsiad! Tu masz takie błoto tu. Kuźwa.
No.
Sąsiad, bo mnie tu zakopuje. O, no wsiadaj. Pojedziemy. Kuźwa, no znowu mnie zacięło. O, o, no ty jesteś taką grubą świnią i przez ciebie nie mogę jechać. Sąsiad.
Dobra, jedź, a nie!
No to ty pol Poltkiem jedziesz, okej.
Ja sobie tu wiadomości włączę. Um, Alan, jakby ci to powiedzieć, jakby to ująć, jakby to powiedzieć,
Co? No co?
ich życiu nie zagraża żadne niebezpieczeństwo.
No ale są tak i tak w ciężkim stanie.
Ale nie zginą.
To jeszcze jeden najazd zrobimy.
Ale wszczęli świeć śledztwo w tej sprawie. Najpierw to musi sprawa ucichnąć. No a na pewno się zainteresują, no dużo osób się tym zainteresuje.
Kuźwa, sąsiad. A ty na pewno dobre czytasz?
No tak.
Bo jeszcze tam słyszałem, że w tym. W Małopolsku tam gdzieś się paliło. I też chyba z sześć osób było rannych.
Tyle, że tu pisze, że to Dolnośląska wieś.
To nie wiem. Módl się, żeby się pomylili.
Za chuja nie się pomylą. Dolnośląskiej wsi. W dodatku sprzed pięciu minut, to na żywo.
No co dupa. Ja pierdzielę. Mam pomysła, trzeba ich porwać. Jak wyjdą ze szpitala. Będziemy robić za, taksów, za taksówkę.
Mhm. Tylko najpierw to geniuszu sprawa musi ucichnąć.
No to co robimy?
No nie wiem. Ja tam na razie bym się cieszył z tego, że mamy gospodarstwo.
No. Możemy ich nie mieć jak, jak ten.
Jak wyjdą.
Znaczy nie, nie jak wyjdą. Jak się dowiedzą, że to my.
Ale oni są już, no.
Kuźwa, tam kuchenka była odpalona.
Na stówę będą.
Się gaz ulatniał. Chłopie. No bo...
Gdzie?
No tam na dolnym piętrze nie widziałeś?
U ciebie? Tu.
Nie, u tych, u tych meneli. Kuźwa. Cyganów zasranych. To co sąsiad robimy? A, czekaj, gdzie jest moja sześćdziesiątka?
Nie wiem. U mnie.
A, u ciebie. Cześć sąsiad.
Podwieźć?
Nie, to już jedź do siebie. To cześć sąsiad.
Cześć.
Okej, więc to by było na tyle z tego odcinka i widzimy się w kolejnym, więc cześć!